A tutaj mamy jacuzzi.
Cześć wszystkim, pokażę Wam dzisiaj, jak pracuje nasza oczyszczalnia ścieków. E, przy minusowych temperaturach mamy w tej chwili od minus osiem w nocy do minus, myślę, dwunastu. E, działa to, odpukać, wszystko jest w porządku. Niestety spóźniłem się, ponieważ oczyszczalnia pracuje w godzinach szósta, dwunasta, osiemnasta, więc pokażę Wam e, już wieczorem, jak, mm, no jak to tam bulgocze, jak to wszystko działa. Jak widzicie, to no trochę tego śniegu, ło, trochę tego śniegu jest. Zima jest, nie odpuszcza. Więc no naprawdę mrozi. Ale już gdzieś patrzyłem prognozę, to już ma być deszcz od przyszłego tygodnia. Dla tych, co nie wiedzą, no to do pierwszej komory wpada główny ściek. I z głównego ścieku idzie nam to... Oj! Idzie nam to tutaj. Tutaj sobie to bulgocze, jak widać. No i tutaj jest cały mózg tego, czyli sterowanie właśnie tą oczyszczalnią. Uważam, że jest to dużo lepsze niż szambo, nie trzeba tego co miesiąc wypompowywać. Na dzień dzisiejszy jesteśmy zadowoleni z oczyszczalni. Jest to bezobsługowe, można powiedzieć. Mieszkamy jak w bloku. Raz na rok tak naprawdę wypompujemy tylko te gęste. Nie musimy też zamawiać wywozu tego szamba. E, wiadomo, koszt jest pierwszy e, raz, gdy montujemy, na pewno wyższy niż, niż e, szamba, ale mamy świętą głowę, święty spokój. E, O kurczę, nasypało, widzicie, śniegu. O, są moje pokrywy. O, już wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj właśnie wpada brudny ściek. Para się robi, bo wiadomo, ciepło. A tu... O! A tutaj mamy jacuzzi. Para też jest, bąbelki są. Więc mamy jedenaście, minus jedenaście stopni na zewnątrz. Zachowuje się to w ten sposób. Trochę paruje. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do subskrypcji i do następnego. Cześć!